Dwusieczna kąta. Co to jakby w języku polskim e, oznacza? Jakby możemy sobie tak wyobrazić. Dwusiekam kąt. Dwusiekam kąt. Czyli jest to prosta, która wychodzi z wierzchołka i dzieli kąt na dwie równe miary. Pamiętajcie o tym. Dwusieczna kąt. Dzieli kąt na dwie równe części. No i musi wychodzić z jakiegoś wierzchołka. Czyli możemy powiedzieć, że te dwa kąty są sobie równe. I teraz jak skonstruujemy dwusieczną kąta? Zobaczcie, trzeba narysować w pierwszym kroku jakiś dany e, kąt. I z wierzchołka kąta alfa, czyli z tego punktu, tu, mm, zaznaczamy jakiś łuk i rysujemy go, żeby przecinał ramiona tego kąta. W drugim kroku powinniśmy z punktu przecięcia łuku z ramionami mm, kąta, czyli z tego punktu i z tego punktu, kreślimy łuk o e, jednakowym promieniu, czyli ustawiacie sobie długość jakiegoś odcinka na cyrklu, stawiacie tutaj nóżkę i rysujecie pierwszy y, łuk. Później stawiacie nóżkę w tym punkcie i rysujecie drugi punkt, długi łuk, przepraszam. I punkt przecięcia się mm, tych dwóch łuków jest bardzo istotny. Dlaczego? Ponieważ potem łączymy ten punkt z wierzchołkiem mm, tego kąta i mamy pięknie podzielony kąt na dwie części. Czyli tu wystąpi nam alfa na dwa i alfa na dwa. W ten sposób konstruuje się e, dwusieczną. Możecie dla sprawdzenia zapauzować film, narysować jakieś dwa dowolne e, kąty, w tym żeby jeden był prosty i narysować taką dwusieczną. Sprawdźcie potem e, za pomocą kątomierza, czy te kąty są tej samej miary.